Włącz jeszcze raz.
So, nochmal. Na, geht wieder.
Tak, znów działa.
Wieder aus, bitte.
Możesz już wyłączyć. Wiesz, że lubię ci pomagać, ale kiedyś było to znacznie bardziej ekscytujące zajęcie.
Also weißt du, ich helfe dir ja wirklich gern, aber irgendwie war es schon mal spannender.
No tak, naprawa samochodów to nie tylko odkręcanie i przykręcanie.
Ja, Autos reparieren ist nicht nur Action. Manchmal einfach nur fummelige Geduldsarbeit.
Czasem musisz uzbroić się w cierpliwość.
Hm.
A może myślisz, że jesteś już gotów na bardziej skomplikowane naprawy?
Oder glaubst du, du bist schon reif für größere Projekte?
Naja, aber einiges habe ich mittlerweile schon mitbekommen.
Nie, ale dużo się już nauczyłem.
Was macht eigentlich Tommy da an dem Auto?
A co Tommy robi tam przy tym samochodzie?
Sieht irgendwie interessanter aus.
Wygląda interesująco.
Na, gute Gelegenheit, mir zu beweisen, was für ein Fachmann du geworden bist.
Aha, no to sprawdzimy, czego się nauczyłeś. Tamten samochód wydaje dziwne, piszczące dźwięki.
Also, bei diesem Fahrzeug hört man vor allen Dingen, wenn es kalt ist, Zischgeräusche aus dem Motorraum.
Dochodzą one z komory silnika, szczególnie gdy nie jest on rozgrzany. No i co, jakieś pomysły?
Na, eine Idee?
Pasek wentylatora,
Keilriemen.
Klasse.
pasek wentylatora?
In diesem Fall liegst du ausnahmsweise mal richtig.
Doskonale, tym razem wreszcie masz rację. Nie zapominajmy jednak, że już nikt nie mówi pasek wentylatora, lecz pasek wielorowkowy.
Abgesehen davon, dass man heutzutage nicht mehr vom Keilriemen spricht, sondern vom Keilrippenriemen.
Poza tym dźwięk ten może być także powodowany przez wiele innych czynników.
Und da es noch zig andere Auslöser für die Geräusche geben kann.
Po co nam w ogóle ten napęd osprzętu pomocniczego?
Wozu braucht man den Nebenaggregatetrieb eigentlich?
Tak się to dziś nazywa.
So heißt er nämlich heute.
Naja, für die Nebenaggregate.
Cóż, do obsługi osprzętu pomocniczego.
Die da sind?
A dokładniej? Alternatora?
Lichtmaschine.
Dokładnie.
Generator, genau.
Und die Wasserpumpe.
I pompy wody. Pompy chłodziwa.
Kühlmittelpumpe?
Okej, przepraszam, może choć raz użyjemy poprawnych określeń.
Ja, entschuldige, einmal sollte man die korrekten Begriffe nennen. Schließlich haben wir ja Zuschauer.
Przecież ktoś nas ogląda.
Ja, schon gut.
To prawda. No dobrze.
Sag mal, Keilriemen, ist das nicht das Teil, das man zur Not auch durch einen Damenstrumpf ersetzen kann?
Pasek wentylatora, czy to nie jest przypadkiem część, którą można w miarę potrzeby wymienić nawet na pończochę?
Konnte.
Można. Tak. Dawno, dawno temu.
Warum konnte man und kann nicht mehr?
A dlaczego dawno temu? A teraz już nie?
Hm? Ach so, weil es eben früher ein Riemen war, der die Kurbelwelle mit der Lichtmaschine und der Wasserpumpe verbunden hat.
Ponieważ kiedyś pasek łączył wał korbowy z alternatorem i pompą wody.
Ja, tut er das heute nicht mehr.
A teraz już tak nie jest? Jest, ale obecnie jest on bardziej skomplikowany i złożony, ponieważ napędza wiele innych podzespołów.
Doch, aber heute ist es komplizierter und aufwendiger, weil auch viele weitere Komponenten darüber angetrieben werden.
W wyniku tego nastąpił więc znaczny wzrost przenoszonych sił.
Und das hat zur Folge, dass die zu übertragenen Kräfte deutlich gestiegen sind.
Und welche Komponenten sind das?
Jakie inne komponenty? Pokażę ci.
Ich zeig's dir hier. Hier siehst du den Keilriemen mit seinen ursprünglichen Aufgaben.
Tu mamy pasek wentylatora wykonujący swe oryginalne zadanie.
Er verbindet die Kurbelwelle mit der Lichtmaschine und der Wasserpumpe.
Łączy on wał korbowy z alternatorem i pompą wodną.
Mhm.
Und jetzt zeige ich dir, womit es Tommy zu tun hat.
A teraz pokażę ci, z czym ma do czynienia Tommy. W tym aucie układ jest o wiele bardziej złożony.
Hier sieht es schon deutlich komplexer aus. Tommy, einen kleinen Moment mal bitte.
Tommy, możemy ci na chwilę przeszkodzić? Jako ekspert z pewnością powiesz nam, jakie podzespoły są tu napędzane.
Aber du als Fachmann wirst mir bestimmt erklären können, welche Aggregate hier angetrieben werden.
Ach, du mach du das.
Ty powiedz, wyjaśnisz to o wiele lepiej niż ja.
Du kannst einfach viel schöner erklären.
To prawda.
Schon klar. Also, auch hier haben wir die Kurbelwelle, Lichtmaschine und Wasserpumpe und zusätzlich den Klimakompressor.
Ponownie mamy wał korbowy, alternator i pompę wodną, ale także sprężarkę klimatyzacji. Jest też napinacz i dwie rolki prowadzące.
Außerdem haben wir noch die Spannrolle und zwei Umlenkrollen.
Hm. Sieht schon deutlich komplizierter aus.
Rzeczywiście, to jest o wiele bardziej skomplikowane.
Ja, und das ist noch lange nicht das Ende der Fahnenstange.
A to jeszcze nie koniec. Naprężenia napędu osprzętu pomocniczego stale rosną.
Die Anforderungen an den Nebenaggregatetrieb werden immer größer.
Przyczyn tego jest kilka, lecz lepiej wyjaśnię je w sali szkoleniowej.
Und das hat mehrere Gründe, aber das erkläre ich dir besser im Schulungsraum.
Oh, hast du wieder hübsch für mich hergerichtet.
Znów wszystko ładnie dla mnie poukładałeś?
Ja, klar, versteht sich doch von selbst.
Oczywiście. No dobra, mamy sprężarkę klimatyzacji i inne rzeczy.
Ja, und Klimakompressor und so, das sagt mir ja alles was.
To dużo wyjaśnia.
Aber wozu brauche ich denn diese Spann- und Umlenkrollen?
Ale po co mi te wszystkie napinacze i rolki prowadzące?
Sag mal, du stellst dir immer die passenden Fragen.
Wow, ty zawsze zadajesz właściwe pytania.
Das steht doch alles im Drehbuch.
Bo one są napisane w scenariuszu.
Ach so.
A, jasne. Miło, że wyjaśniłeś.
Ja, Volker, gut, dass du es ansprichst.
A więc, napinacz i rolki prowadzące odgrywają ważną rolę w układzie paska napędowego.
Spann- und Umlenkrollen haben tatsächlich eine wichtige Aufgabe im Riementrieb.
Kiedyś pasek wentylatora był naprężany przez alternator, tak jak w moim starym Oplu Commodore.
Früher wurde der Keilriemen über die Lichtmaschine gespannt, so wie bei meinem Commodore da draußen. Heute übernimmt das die Spannrolle.
Dziś zadanie to wykonuje napinacz.
Und was ist mit den Umlenkrollen?
A rolki prowadzące? Rolki prowadzące prowadzą naprężony pasek wokół wszystkich podzespołów pomocniczych, zapewniając optymalne przenoszenie momentu obrotowego.
Die führen den Keilrippenriemen eng um die Aggregate und sorgen damit für eine optimale Drehmomentübertragung.
Und hier auf der Werkbank?
Rozumiem. A te części na stole?
Liegen lauter Spannrollen.
To wszystko są napinacze. Możemy je ogólnie podzielić na dwa typy, mechaniczne i hydrauliczne.
Grundsätzlich gibt es zwei unterschiedliche, die mechanischen und die hydraulischen Spannrollen. Bei den mechanischen unterscheiden wir wiederum zwischen manuellen und automatischen Ausführungen.
Rolki mechaniczne dzielą się z kolei na manualne i automatyczne.
Manuelle Spannrollen werden durch Verdrehen der Grundplatte oder eines Exzenters eingestellt.
Manualne napinacze są regulowane poprzez obrót podstawy lub mimośrodu. W ten sposób mechanik ustawia naprężenie paska.
Und damit bestimmt der Mechaniker die Riemenspannung.
Niech zgadnę, w wersji automatycznej nie ma takiej
Lass mich raten, bei der automatischen muss er das dann nicht mehr machen.
Genau.
konieczności. Dokładnie.
Hier übernimmt die Kraft der Feder die korrekte Einstellung der Riemenspannung.
W tym przypadku działająca siła sprężyn zapewnia poprawne napięcie.
Und außerdem wird in Kombination mit den innenliegenden Reibelementen die Federbewegung gedämpft und damit der Riementrieb beruhigt.
Dodatkowo ruch sprężyny jest tłumiony przez współpracę z wewnętrznymi elementami ciernymi, dlatego pasek wykonuje płynniejszy ruch. Po zmontowaniu wszystkich elementów obracamy rolkę napinacza przeciw sile działania sprężyny, aż będzie można z łatwością ręcznie wyjąć zawleczkę.
Wenn alles montiert ist, verdrehst du die Spannrolle so weit gegen die Federkraft, bis sich der Sicherungsspind leicht mit der Hand rausziehen lässt.
I to wszystko?
Und damit ist dann alles erledigt.
Ja, genau.
Tak. A o co chodzi w napinaczach hydraulicznych?
Und wie ist das bei den hydraulischen?
Są one wyposażone w element hydrauliczny zamontowany na podstawie.
Die haben ein Hydraulikelement an der Grundplatte montiert. Die Feder ist jetzt hier drin und die Dämpfung erfolgt nicht mehr über Reibelemente, sondern durch Hydraulikflüssigkeit.
Sprężyna jest umieszczona tutaj, a tłumienie nie jest zapewniane przez elementy cierne, lecz płyn hydrauliczny.
Automatischer Spanner bedeutet also, dass der Riementrieb immer auf die korrekte Spannung eingestellt ist.
Zastosowanie automatycznego napinacza oznacza, że pasek napędu jest zawsze poprawnie napięty. A sprężynowy układ tłumienia ogranicza wibracje, przez co układ pasowy pracuje płynniej.
Und das Federdämpfersystem die Schwingungen reduziert und damit den Riementrieb beruhigt.
Ja, Moment, also dass der Riemen gespannt werden muss, das verstehe ich ja, aber welche Schwingungen muss ich denn reduzieren?
Rozumiem więc, że pasek musi być napięty. A skąd biorą się te wibracje, które musimy ograniczać? Jak dobrze wiesz, w silnikach spalinowych występuje nierównomierna praca, która powoduje wibracje przenoszone na układ pasowy.
Verbrennungsmotoren haben, wie du ja weißt, eine Drehungleichförmigkeit, die den Riementrieb in Schwingungen versetzt. Jetzt kommt noch etwas hinzu.
Musimy też pamiętać o jeszcze jednej rzeczy.
Was ist derzeit der Trend in der Motorenentwicklung?
Jaki jest obecny trend w budowie silników?
Ah, Downsizing.
Downsizing. Brawo! A to znaczy?
Richtig, das bedeutet?
To znaczy, że silniki są coraz mniejsze, zarówno w zakresie liczby cylindrów, jak i pojemności.
Naja, also die Motoren werden immer kleiner, sowohl was die Anzahl der Zylinder anbelangt, als auch den Hubraum. Und trotzdem soll die Leistung steigen und der Komfort auch.
Zużycie paliwa maleje, a jednak ich osiągi rosną.
Und das bei geringerem Verbrauch.
Komfort jazdy również.
Richtig, das Problem ist aber, dass diese modernen Motoren im Grunde genommen rauer laufen.
Dokładnie. Problem jednak polega na tym, że nowoczesne silniki zwykle nie pracują zbyt płynnie, co oznacza większą nierównomierność biegu, którą należy kompensować przy użyciu bardziej złożonych mechanizmów.
Die Drehungleichförmigkeit heutzutage daher also eher größer geworden ist und aufwendiger ausgeglichen werden muss.
A do tego mamy także zmniejszanie prędkości obrotowej silnika.
Und dann gibt es ja noch Downspeeding.
Downspeeding?
Zmniejszanie prędkości obrotowej silnika?
Bedeutet, man kann sehr komfortabel im niedrigen Drehzahlbereich fahren und Kraftstoff sparen.
Dzięki temu możesz komfortowo jeździć z niższą prędkością, aby oszczędzać paliwo.
Dadurch wird der Riementrieb aber noch stärker in Schwingungen versetzt.
Jednak powoduje to także większe wibracje układu napędu paskowego, które są kompensowane przez automatyczne rolki
Ja, die ich mit meinen automatischen Spannrollen aber abfange.
Naja, in
napinacza.
Teraz jednak potrzebujemy innych podzespołów do ograniczenia wibracji.
Inzwischen brauchen wir noch weitere Bauteile zur Reduzierung, wie zum Beispiel den Generatorfreilauf.
Należy do nich przykładowo wolne koło alternatora. Jakie koło?
Generatorfreilauf.
Wolne koło alternatora.
Das ist die Riemenscheibe auf dem Generator, die ihn vom Riementrieb entkoppelt und damit die Schwingungen dämpft.
To jest koło pasowe na alternatorze, które działa swobodnie w jednym kierunku, tłumiąc w ten sposób wibracje.
Und hier siehst du den Riementrieb mit und ohne Generatorfreilauf.
A tu możesz zobaczyć różnicę między sztywnym kołem a wolnym kołem OAP.
Oh ja, also der Unterschied ist wirklich deutlich zu sehen.
Aber trotzdem geht die Entwicklung im Bereich der Schwingungsdämpfung ständig weiter.
Faktycznie różnicę widać na pierwszy rzut oka. Jednak rozwój w dziedzinie rozwiązań do tłumienia wibracji nadal trwa.
Dieser Riemenscheibenentkoppler zum Beispiel sitzt direkt auf der Kurbelwelle und minimiert schon hier die Übertragung der Drehungleichförmigkeit in den Riementrieb.
Przykładowo, takie koło pasowe z tłumikiem drgań może być umieszczone bezpośrednio na wale korbowym, gdzie zminimalizuje wszystkie nierównomierności pracy silnika.
Okay. Also ich kann mir vorstellen, dass bei all diesen Entwicklungen natürlich auch der klassische Keilriemen ausgedient haben dürfte.
Teraz już jestem w stanie sobie wyobrazić, dlaczego przy tych wszystkich innowacjach klasyczny pasek wentylatora stał się już przeżytkiem.
Stimmt, der hat zwischenzeitlich schon einige Generationen durchlebt.
To prawda, choć ewoluował on przez kilka generacji.
Du hast doch vorhin angesprochen, dass die Ansprüche der Autofahrer an den Komfort weiter gestiegen sind.
Powiedziałeś, że wymagania kierowców odnośnie komfortu jazdy wzrosły. Klimatyzacja, podgrzewane fotele, nawigacja itd.
Und was bedeutet das? Klimaanlage, Sitzheizung, Navi.
Co to oznacza?
Ja, dass du mehr elektrische Verbraucher hast.
Większą liczbę podzespołów elektrycznych i potrzebę stosowania mocniejszych alternatorów, a napęd paskowy
Und stärkere Generatoren brauchst, genau. Und der Riementrieb?
Ja, der ist höheren Belastungen ausgesetzt.
jest poddawany wyższym obciążeniom.
Korrekt. Das ist der klassische Keilriemen, so wie auch bei meinem Fahrzeug eingebaut.
Dokładnie. To jest klasyczny pasek klinowy, taki sam jak w moim samochodzie. Dzięki zastosowaniu w budowie zębów promień zagięcia jest większy, ale liczba napędzanych podzespołów dalej jest ograniczona.
Bei dieser gezahnten Ausführung sind engere Umschlingungsradien möglich, aber die Anzahl der Aggregate ist begrenzt. Heute werden überwiegend diese flachen Keilrippenriemen eingesetzt.
Dzisiaj używa się głównie takich pasków wielorowkowych. Napędzają one więcej urządzeń pomocniczych przy wyższym momencie oraz jeszcze ciaśniejszym promieniu.
Damit kannst du mehr Aggregate über engere Radien mit höheren Drehmomenten antreiben.
A ten pasek ma dwustronny rowkowy profil.
Und dieser Riemen verfügt über ein beidseitiges Rippenprofil.
Czy oznacza to, że przednia i tylna strona mogą zostać użyte do napędzania urządzeń pomocniczych?
Das heißt, hier kann ich mit der Vorder- und der Rückseite Aggregate antreiben.
Genau, das macht komplexe Riementriebe auf engstem Bauraum erst möglich.
Dokładnie. Oznacza to możliwość umieszczenia bardzo złożonych napędów paskowych w bardzo ograniczonej przestrzeni montażowej.
Wenn du dich jetzt mal daran erinnerst, wie überschaubar das bei meinem Oldtimer ist, dann zeige ich dir mal,
Jeśli więc pamiętasz, jak proste rozwiązanie to było w moim starym gracie, pokażę Ci, czego możemy oczekiwać w dzisiejszych czasach.
was dich heute erwarten kann.
A niech to.
Ach du liebe Zeit, da würde ich ja überhaupt nicht mehr durchblicken.
Trochę mnie to wszystko przytłacza. Co teraz robisz?
Was machst du jetzt?
Proszę?
Leg doch mal auf.
Oh, oh je, das ist ja wie ein Geschicklichkeitsspiel.
O kurczę. To będzie wyzwanie. No właśnie.
Genau, und jetzt stell dir noch vor, du müsstest noch weitere Komponenten austauschen, wie zum Beispiel den Riemenspanner.
Teraz wyobraź sobie, że musisz wymienić dodatkowe podzespoły, takie jak napinacz paska.
Und das in einem Motorraum, wo es richtig eng zugeht.
A wolnego miejsca w komorze silnika nie ma zbyt wiele. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałbym, od czego zacząć.
Ehrlich gesagt, ich wüsste gar nicht, wo ich anfangen sollte.
Dlatego do zestawu INA FEAD Kit dołączona jest instrukcja
Deshalb haben wir auch einen Einbauhinweis in unserem Fiat-Kit.
Fiat?
montażu.
Wieso Fiat? Ich denke, das ist für alle Automobilhersteller.
Zestawu FEAD Kit? Co to w ogóle znaczy?
Fiat FEAD, Front End Auxiliary Drive, Nebenaggregatetrieb.
FEAD to angielski skrót od Front End Auxiliary Drive, zestaw napędu osprzętu pomocniczego.
Ach so, ja, das sagst du gleich.
A, teraz rozumiem.
Ein Fiat-Kit enthält individuell für jeden Fahrzeugtyp alle benötigten Bauteile zur Wartung des gesamten Nebenaggregatetriebs.
Zestaw INA FEAD Kit obejmuje wszystkie podzespoły konieczne do obsługi technicznej całego napędu osprzętu pomocniczego w danym typie pojazdu. Jak dziś się przekonałeś, cały napęd paskowy podlega coraz większym obciążeniom, a montowane podzespoły są coraz bardziej skomplikowane.
Wie du heute gesehen hast, unterliegt der gesamte Riementrieb immer höheren Belastungen und die verbauten Komponenten werden immer komplizierter. Für einen aufgetretenen Schaden kann deshalb auch ein Defekt an einem ganz anderen Bauteil ursächlich sein.
Dlatego w przypadku awarii uszkodzeniu może ulec też całkiem inny podzespół.
Das bedeutet also, dass es nicht ausreicht, nur das defekte Teil auszutauschen.
To znaczy, że nie wystarczy wymiana niesprawnej części?
Richtig.
To prawda.
Wenn beispielsweise der Spanarm gebrochen ist, kann die Ursache hierfür in erhöhten Schwingungen liegen, hervorgerufen durch einen verschlissenen Torsionsschwingungsdämpfer oder einen nicht mehr intakten Generatorfreilauf.
Przykładowo pęknięcie ramienia napinającego może być spowodowane zwiększonym poziomem wibracji, a te wynikają ze zużycia tłumika drgań lub uszkodzonego wolnego koła alternatora.
Wenn du die wahre Ursache für den Schaden nicht behebst,
A jeśli nie naprawisz prawdziwej przyczyny awarii, za chwilę znów wylądujesz w warsztacie z takim samym problemem.
Ja, dann stehst du mit dem gleichen Schaden wieder in der Werkstatt.
genau, deshalb sind einige Fahrzeughersteller dazu übergegangen, feste Prüf- und Wechselintervalle für die Nebenaggregate vorzuschreiben.
Dokładnie. Dlatego właśnie niektórzy producenci pojazdów polecają wykonywanie przeglądów i wymian napędu osprzętu pomocniczego w stałych odstępach czasu.
Ach so, so wie wir es vom
Ja, genau.
Pamiętam, że rozmawialiśmy o
Zahnriemen her kennen.
Komm, lass uns rausgehen in die Werkstatt, mal sehen, wie weit Tommy ist.
tym przy paskach rozrządu. Tak, wracajmy do warsztatu, zobaczyć, jak radzi sobie Tommy.
Okay. Fiat.
A propos tego FEAD Kit, może coś zjemy?
Sag mal, du musst aber auch wirklich mal ein bisschen an deiner Aussprache arbeiten.
Und du kannst dir mal die Ohren waschen.
Skup się w końcu, to może się czegoś nauczysz. Jak, Tommy?
Und Tommy, wie weit bist du denn?
Dużo ci jeszcze zostało?
Fast fertig.
Prawie skończyłem. Wygląda na to, że wymieniłeś wszystkie elementy.
Tatsächlich, alles ausgetauscht. Alles, was im FEAD-Kit für dieses Fahrzeug vorgesehen war.
Wszystkie, które były w zestawie INA FEAD do tego auta.
Komm mal her.
Spójrz. Napinacz, rolki prowadzące, wolne koło alternatora, pompa wodna, pasek wielorowkowy.
Spannrolle, Umlenkrollen, Generatorfreilauf, Wasserpumpe, Riemen. Sag mal, haben wir uns dermaßen verquatscht?
Naprawdę tak długo gadaliśmy? W sumie to jak ty się rozgadasz, to...
Naja, du hast schon ganz schön... Entschuldigung.
Przepraszam. Lepiej skup się na tym, czego się dzisiaj nauczyłeś.
Konzentriere dich mal lieber auf die Arbeit, von der du wirklich was verstehst.
Włącz te wycieraczki i kończymy.
Wischerhebel betätigen und so.
Widzę, że mnie nie doceniasz.
Du unterschätzt mich mal nicht, ja? Ich habe durchaus technisches Verständnis.
Całkiem nieźle rozumiem te wszystkie szczegóły techniczne.
Ach ja?
Ja, hier zum Beispiel.
Naprawdę? Oczywiście. Zerknij na to.
Ist was?
Na co? Na klakson.
Die Hupe.